Cześć, witajcie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w serii Foczki na modach z Kitlox.
Jestem mijaty.
Jesteśmy teraz w dolnych burdelach, czyli w naszej kopalni.
Nie, to są dolne burde.
Dolny Tak, tutaj mamy dolne burde.
Dolny burde.
Burdy, nie, dobra, mniejsza z tym.
Jedziemy na powie...
<laughs> Czekaj!
Pojechałam bez ciebie.
Nie, tutaj są kopalnie, bo bardzo dużo się rozwinęło od ostatniego czasu, moi drodzy widzowie. No, ej, weź tutaj z powrotem zjedź.
O nie.
I mamy windy.
A!
Windy mamy.
Zjechała winda beze mnie, sorry.
No to skacz. Dobra, i teraz jedziemy na powiew pis. Mam laga.
Ej, nie jedziesz.
No mam laga. Dobra.
Aha.
Jedziemy teraz na nasze drugie piętro, czyli powiew pis.
Jesteśmy u mnie, dzień dobry. Tutaj mamy bardzo piękną, jak to się nazywa?
Tak?
Weather radar.
Weather masz, radar.
Teraz dzięki temu wiemy, że zaraz nasz dom zostanie zmieciony z powierzchni ziemi.
Tak? I tutaj mamy nasze drugie piętro. Piękne. Po prostu wam mówię. Oczywiście smelter będzie coraz niżej cały czas. I to na razie jest tak rozbudowywane i tutaj będziemy w ogóle zamieniali to co niedługo na jakieś bloki. I tutaj tak się zmieniło. W sumie nie wiem, czy to się... Tak, mamy tutaj piecek diamentowy, bo już mamy diaksy. I oczywiście nasza farma. I gdzie to tornado jest już?
Co ja zrobiłam?
Co ty zrobiłaś?
Kurde, ale ja zło zrobiłam. Weź, czekaj, będę potrzebować cegły. O Jezus, ja mam takie lagi przez te weather.
No bo to jest F4 idzie na nas. F5 to jest max.
Wykorzystamy po raz pierwszy nasze smeltery.
Uuu.
A mianowicie nie działa ono. Bo jest pochodnia.
Chciałaś...
Kto wstawił tą pochodnię tam do środka?
Pewnie ja.
No. Ale śmieszne, naprawdę. Dobra, teraz działa? Teraz działa, dobra.
A ja jestem w bloku jakimś. No nie. Nie działa.
Ej, co to jest?
Które? Czemu do...
To się pojawił. Endermite się pojawił.
<laughs> Wiesz, z mojej perełki. Czemu ty przepalasz złoto?
Zostaw.
Trzeba przepalić, wiesz co jeszcze?
Co?
Czekaj, jak się to nazywało?
Patrz, spójrz na mnie.
Rak. Czekaj. Item.
Jestem tym glutem małym.
Jakim glutem?
Czekaj.
Idę do ciebie. Patrz. Au, spadłam.
Gdzie ty jesteś?
Czekaj, ja pojadę windą. No kurde, znowu spadłam. Czekaj, pojadę.
Ej, Banshee!
A! Banshee, zabije mnie! Zabije mnie małego Endermite'a!
Weź się odsuń!
Nie bij mnie! Nie bij mnie, jestem Endermite'em, nie bij mnie, błagam cię.
Gdzie ona jest?
Nie wiem, ale ja zginę zaraz.
Weź zjedz. No nie, mam znowu lagi przez tego weather. Giń. Ej, ciekawe, czy nasza farma zostanie wtedy zdmuchnona, czy nie. No idź, kupia!
Jezus, ale mam laga.
I weź, bo to gówno mnie biegnie. Zabiłem.
Dobra, chodźmy zobaczyć naszą farmę.
Przestań, to wygląda jak nie wiem. Gówno.
Aha, chciałaś się pytałeś, dlaczego przepalam złoto. Złoto przepalam dlatego, żeby zrobić kasty do możliwości przepalania.
Aha.
Ej, nasza farma istnieje jeszcze.
Istnieje? A wiesz, bo to tornado chyba jest akurat na naszym domkiem w sumie.
Tak, istnieje. Ja przepalam złoto, aby zrobić kasty i móc przepalać je, na przykład zrobić sobie żelazne sztabki, przepalać w ten sposób.
Potrzebujemy krew.
Dlatego ja, mały Endermite, przepaliłam dwie sztabki, teraz sadzę brika. Wow, ej.
Czekaj, jeszcze nie wsadzaj.
Przyjdź, chodź tu pokazać.
Czekaj.
Będę kurakiem, ej, będę kurą.
Czekaj, bo ja tylko muszę dać jedną rzecz do smeltery. Ej, co tam się na dworze dzieje? Czy to bloki są wyrywane?
Nie wiem, ale kura idzie zobaczyć.
F3 jest.
O ja.
Co?
W sensie, wiesz, bardzo mocno jest. Dobra, jesteś tutaj? Co ty wsadzasz tam? No chyba cię pogrzało. Ja muszę szybko zrobić tego kasta wtedy.
Zobaczysz.
Żeby się nie zmieszało w razie W.
To się nie zmiesza.
Patrz, tutaj ładnie teraz robimy. Nie, zaraz będzie. No jeszcze chwila. No, no już, już, halo.
Czy ty właśnie brika zrobiłaś do kasta?
Halo? Tak, i teraz zobacz, mamy ingot cast. Teraz się odsuń, proszę. Tutaj ładnie krew robisz, ale ja nie chcę krwi, ja chcę...
Ale ja... Czekaj, rusz dupę.
Ja będę potrzebować... Jezus, ja muszę się zmienić w siebie.
Za chwilę zrobię nam takie super rzecz. Potrzebujemy drewna. O, Banshee!
Ja wiem, co ty chcesz zrobić.
Pomocy! No nie weź, ona tutaj jest, ta głupia... Ten. Gdzie ona jest? No nie no weź po prostu iść do diabła.
Pod tobą. Weź, takie lagi są przez tą pogodę.
No przez to tornado.
Weź zabij to po prostu gówno. No. Przynajmniej wiadomo, że gdzieś leci. No, nie mogę nawet się ruszyć z miejsca.
Dobra, już jej nie ma.
A co chcę wtedy zrobić?
Ja już wiem, co ty chcesz zrobić. Zabrałeś tego kasta?
Za chwilę.
Ale zabrałeś go, widzę.
Tak, zabrałem, masz. Przynieś więcej rotten flesza.
Dobrze, przyniosę więcej rotten flesza.
Potrzebujemy. I da się zjeść to?
Tak, ale to ci da truciznę.
Aha, no ten... A rzeczywiście, ale health boost też da.
No tak, ale to jest bez sensu, skoro dostajesz heal boosta, ale zaraz go tracisz.
No niby tak.
A po co ci aż tyle tego?
Czego?
Rotten Flesh aż tyle ci potrzeba?
No dużo mi potrzeba, aż stack już jest zużyty. Bo to trzeba...
Jezus, tak mi się zbagował Minecraft przez chwilę, że aż głos ten, nie było, było cicho.
A to co ja wtedy myślisz, że chcę zrobić?
Chcesz zrobić takie piękne, skaczące buty,
Tak. Nie ma życia bez nich.
dzięki którym nie będziemy otrzymywać obrażeń od upadku.
Dokładnie. Ej, a co jeżeli na przykład dam? Nie, nie, nie.
Nie, to wyschnie, to nie.
A co się stanie wtedy, kiedy wyschnie? Zniknie trucizna?
Ech, chyba tak, ale nie jestem pewna.
Czekaj. Przynieś crafting tutaj.
Crafting chcesz?
Ta. Potrzebuję jeszcze trochę.
To ci przyniosę crafting.
Tak. I no nie, znikło gówno.
Ale mam lagi, Jezus, stoję w miejscu teraz.
No właśnie, ja nie mam teraz.
0 FPS-ów mam.
Ja powiem ci za chwilę przy 50 modach ile mam. 60, 48, ale ja mam VSync włączony, więc to i tak więcej nie będę miał.
Aha. Dobra, przyniosłam ci.
Dobra, czekaj.
Jeszcze potrzebujesz tego?
Co?
Rotten Flesza ci wsadzam za chwilę tutaj.
Nie, nie, wystarczy. Teraz tylko dwie kulki jeszcze.
Dobra, bo ja chcę zwolnić sobie smeltery, wiesz?
No i rozwalić?
Zwolnić! Ja chcę też mieć te smeltery wziąć.
No już, to już. Gdzie dałaś ten crafting? Tutaj. A to jest nowy crafting czy stary? Ej, czekaj, jeszcze potrzebuję dwie kulki.
To jest ten z góry. A ty robisz sobie tylko buty, czy mi też?
No tobie też.
Teraz trzeba przetestować, czy działa. Jezu! Ej, widziałaś, gdzie wpadłem? Do smeltera działa. Dobra.
Ale ja mam straszne lagi i to mi przeszkadza.
Ja właśnie nie mam jakoś dziwnie.
Trzeba zobaczyć. F3 było u nas.
A teraz czy jakieś idzie znowu? Nie, na razie nie.
Na razie nie.
Na razie jest spoko. Więc myślę, że na dzisiaj byśmy kończyli pomału. Takie dzisiaj, znaczy krótsze odcinki będą.
To... No w sumie to było takie tylko pokazanie, co się tutaj zmieniło i będziemy chyba teraz po prostu robić schowek.
Tak. Myślę, że
Może następny odcinek będzie z tego, jak robimy schowek.
tak.
Nie wiem. Zobaczy się.
Zobaczymy, bo bynajmniej może będzie taki, że znowu te cięcia będą i pokażemy typu przed i po, albo będzie odcinek po prostu po tym. Jak już ten się opublikuje, to drugi się wstawi.
Jo.
A jak są krótsze odcinki, to będzie ino ich więcej. Boże, jakie... Nie, jak ja mówię, dobra, mniejsza z tym.
No co?
Nie, nic, dobra. A więc widzimy się, ty, moja piękna czapka.
Okej.
Widzimy się w następnym odcinku. A więc do widzenia. Pa, pa.